Serdecznie, z tej strony Dusiciel PL, a dzisiaj drugi odcinek, w sensie druga część robienia tego przepięknego rollercoasteru, czyli Dark Road. Lecimy. Dzisiejszym naszym zadaniem będzie postawienie torów i tam napędzić ich. Dobra. Klipsy, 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 klips. O Boże. Klipsy, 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 klipsy. Klipsy, Boże. Klipsy, klipsy, klips, klips, dobra, nieważne. Później to <laughs> zrobimy. Ale najpierw zróbmy tu jeszcze. Cyk, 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 pięknie. Dobra, lecimy. Czy się nagrywa tylko? Czy się nagrywa, czy się nagrywa? Oczywiście, że się nagrywa, pyk, dobra. Lecimy. Klik, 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 klik. O Boże, klik. No, o Boże, no klik. I klik. Jezusie. Dobra. Dobra, zróbmy tak. Klik, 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 klik. Klik, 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 klik. Klik, klik. Dobra, w taki sposób. Pyk, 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 pyk. Dobra, jakoś to się zrobi. Pyk, pyk. Dobra, pięknie. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Boże. Pyk, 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 pyk. Klik, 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 klik. Boże, ile jeszcze? Dobra. Dobra. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, no i tu już lecimy. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Dobra. Pyk, klik. No. Mhm. Klik, klik, klik. Klik, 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 klik. Kurde! <laughs> Dobra, wiecie co? Ja może najpierw zrobię jedne tory, a później drugie. Tak będzie najłatwiej. Lecimy. Dobra. Wracaj tu. Klik, klik, klik. Wjeżdża tu do paszczy jakiegoś czegoś. Dobra, hop. Wyjeżdżamy.
Fajna ta kolejka, ale i tak chyba na razie lepsze jest. Najlepsze jest chyba i tak na razie Electrochaos. Wracaj. Pyk. Klik, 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 klik. Klik, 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 klik. No, chodź. Dobra. Lecimy, lecimy. Jeszcze trzeba będzie napędzić później. No ale spokojnie, wszystko się zrobi. Tu nie będzie generalnie jeszcze tych świeczek. Chociaż kurde, bo tu nietoperze się będą robić. Ha, ha, ha. No i co teraz? Co teraz z tymi nietoperzami? Trudno, no. Niech będą nietoperze. Będzie atrakcja. Nietoperze to będzie atrakcja tutaj. Dobra. No i sztos. Może mogę też powiedzieć, że to, do czego się tam wjeżdża, to jest nietoperz. <laughs> Ale to nie jest nietoperz. Dobra. Lecimy do końca. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Pięknie. Pięknie, pięknie. Tu są w ogóle minecarty, tak. Dobra, no lecimy teraz. Drugi tor. Dobra, proszę deszczu nie padać. Proszę mnie. Nie, world. Weather clear. I time set day. Lecimy. Bum, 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 bum. Pięknie, pięknie. Dobra. Chodź tu, dobra. Skręcamy. Dobra, podoba mi się ta kolejka. Nie aż tak bardzo jak Electrochaos, ale jest git. Dobra. Klikamy. Klikamy, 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 klikamy. Kliku, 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 kliku. <laughs> Co mi odwala? Dobra. No kurczakiem. Dobra, może tyłem będę robił. No, tak lepiej. Dobra, hop. Hop, dobra. Bum. Bum. <laughs> Dobra, nieważne, nie pytajcie, nie pytajcie. Mi zawsze, ale to chyba zawsze, na każdym odcinku z Wonszolandii odwala. Wonszolandii. Wonszolandia.
Oczywiście Wonszolandia. Przecież tak się wymawia. Co nie? To jest prawidłowe wymawianie tego. No. <laughs> Dobra. Zbudowane. Teraz trzeba napędzić. Dobra, może ja sobie zrobię tak. O. Cyk. Cyk. Dobra, no i napędzamy i się przejedziemy, no. Przejedziemy się, zobaczymy, czy ta kolejka będzie fajna się przejechać. Czy może nie będzie fajna, ale się przejedziemy i tak. Nie no, będzie fajna, będzie fajna. Mi się podoba na razie. Póki co mi się podoba ta kolejka. Znaczy, póki co, no podoba mi się, jest fajna. Najlepiej będzie, jak będziemy tam jechać po ciemku tam. To będzie fajne. Znaczy w prawdziwym życiu by było fajne. Nie wiem jak to w Minecrafcie, no bo wiecie, no po prostu ciemno. Cimno, nic nie widać, dobra. <laughs> Co ja gadam w ogóle dzisiaj? Nie wiem, odwala. Odwala mi grubo. Dobra. Tutaj muszę zrobić coś takiego. No, dokładnie. Dobra, napędzamy to. Następna, no, w sumie mogę wam zdradzić już, bo to jest ostatnia kolejka z strefy ekstremalnej właśnie, to chciałem powiedzieć. Ostatnia kolejka ze strefy ekstremalnej, więc następną strefą będzie strefa dziecki. Dziecki, dziecki, czyli strefa dla dzieci. Dziecki. Dziecki to jest po prostu najlepsze słowo na świecie. Dziecki. No, będzie się nazywała ta strefa dziecki. I mogę wam zaspoilerować, ale nie wiem, czy chcę wam zaspoilerować. Nie, nie. Na razie powiem tylko strefę, a przekonać się po prostu już na tym odcinku. W sensie, na tym odcinku się przekonacie, jak się będzie nazywała kolejka pierwsza. Dobra, lecimy. Już prawie skończone, a później tylko... Dobra, skończone. Teraz ten drugi tor. Nie, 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 nie. Zacznijmy od tej strony.
Pyk. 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 Dobra, ja chcę się już tym przejechać, to będzie fajne. Cyk. Cyk. Nie! Nie! <laughs> Jezus, co to było? No proszę nie padać, ale nie, to... No mówię wam, odwala mi. To jest normalne podczas nagrywania. To jest normalne podczas nagrywania Wonszolandii po prostu. To jest całkowicie normalne. Dobra. Dobra, lecimy tu. Klipsa, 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 klipsa. Dlaczego tu nie było, a tu było? Ja tego pewnie nie zauważyłem. Dobra, no ale dajmy tu też, żeby nie było, żeby było tak samo wszędzie. Aha, nie może tu tak być. What the fuck? Aha, dobra, wiem, dlaczego to tak nie działa, bo są przecież niektóre skręty, zależy od którego boku jesteśmy, to są przedłużone, no tak. Ja to mam łeb, normalnie. Dobra. Cykens, cykens. Cykens, cykens. Cykens, cykens. Cykens, cykens. Cykens, cykens. Cykens, cykens. Nie, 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 nie tor, tylko świeczka. Jak chcesz napędzić torem? No kurde, znowu mi świeczka wypadła. Chodź tu, świeczuszko. No nie torem, torem nie napędzisz. Cyk. Dobra, i teraz jak już robimy to, to po drodze niszczymy świeczki. Dokładnie tak. Pyk, pyk. Dobra. Tu też niszczymy. Pyk, pyk. No i tu też niszczymy ostatnią świeczuszkę. Pięknie, dobra. No nie, Jezu, co ja mam downa. Dobra, pyk.
Pyk. Pyk. Dobra, już prawie koniec. Już prawie koniec. Jeszcze tylko chwila i będziemy mogli przetestować naszą piękną kolejkę. Nie, to miałem postawić. Pyk, to jest koniec. Tak, to już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. Dobra, testujemy. Uwaga. Niu, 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 niu. Niu, wjeżdżamy do paszczy, nie wiadomo czego. Idzią, ała, dobra, będziemy musieli zniszczyć tego bloczka. Dobra, lecimy i teraz do ciemnego tunelu. No nie jest już taki ciemny. Bum, wyjeżdżamy, hop, nad kolejką, w ogóle tu, bo tu kolejka. Pyk. No i pięknie, fajnie, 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 podoba mi się. Jeśli wam się też spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę oczywiście. I widzimy się w następnym odcinku, gdy będziemy robić pierwszą kolejkę do strefy dziecki. Na razie, elo!